Pani Marszałek, Wysoka Izbo, składam tu w imieniu klubu Konfederacji wniosek o odrzucenie tego projektu. Tego projektu, który jakoś powinien się nazywać bardziej adekwatnie. Państwo owijacie to we frazes, taka sympatycznościowa mowa trawa, ochrona sygnalistów. To jest ustawa EURO GESTAPO Plus. To jest ustawa TW Bolek Turbo. Pawlik Morozow wraca na pełnej. Szanowni Państwo, jest to szczególnie groteskowe i jest to bardzo okrutna ironia, ponieważ przez poprzednich kilka lat wspólnie i w porozumieniu lewica z lewej, lewica z prawej, zjednoczona łżeprawica i totalna opozycja dziś u władzy zajmowaliście się niczym innym, a ściganiem, gnębieniem, represjonowaniem, wykluczaniem i włóczeniem po sądach tych, których nazywacie sygnalistami. Kiedy to pod pretekstem walki z mniemaną pandemią poniewieraliście ludźmi i do dziś poniewieracie. Do dziś ciągną się sprawy. Do dzisiaj sygnaliści tamtej doby nie tylko nie mogą doczekać się sprawiedliwości dla zbrodniarzy przeciw ludzkości zasiadających w swoim czasie tak niedawno tu w tych ławach. Zbrodniarzy, ludobójców, kodeksowo, pani marszałek, proszę się nie oburzać, kodeks przewiduje karanie także zbrodniarzy zza biurka. Morawiecki, Niedzielski, Szumowski i ich wspólnicy tutaj w Wysokiej Izbie. Na nich nie ma sprawiedliwości, ale ciągani są po sądach niezależni dziennikarze, dobrzy obrońcy, adwokaci, lekarze, poddawani mobbingowi i wykluczeniu przez kapturowe sądy izb lekarskich, które w 100% złożone są składy tych sądów przez osób, które nie że popadły, tylko tkwią całożyciowo w ewidentnym konflikcie interesów, są bowiem na żołdzie koncernów farmaceutycznych. Media niezależne gnębione pospołu przez władze Rzeczypospolitej Polskiej i centrale Wielkiego Brata w Europie i za oceanem. A zatem aktem naprawdę karykatury tego nowego totalitaryzmu eurokołchozowego jest przedstawianie Wysokiej Izbie tej ustawy.
Nie poprzemy ją z całą pewnością. Klub Konfederacji nie będzie przykładał ręki do budowy tego nowego totalitaryzmu, nawet gdyby Polska miała po raz kolejny okazać się najweselszym barakiem w tym eurokołchozowym obozie. Nie pytam, czy się nie wstydzicie, ale zapytam, czy was samych nie bawi to, jaka to jest partacka robota, te wasze implementacje eurokołchozowych norm do prawa polskiego. Tutaj w tej ustawie napisane jest, że sygnalizować można na papierze i w komputerze. A wobec tego proszę powiedzieć, panie ministrze, gdyby ktoś tak na tabliczce glinianej, pismem klinowym coś chciał panu zasygnalizować, to będzie objęty tą ustawą, czy nie będzie? Gdyby ktoś chciał znaki dymne albo tamtamem nadawać z prowincji do Warszawy, sygnalizować nieprawości władzy jakiejś lokalnej albo odwrotnie, władzy centralnej rozgłosić nieprawość na cały kraj, to tamtamem i znakami dymnymi będzie sygnalistą, czy nie będzie sygnalistą? Jesteście i straszni, i śmieszni jednocześnie.
Dziękuję, panie pośle.
Jeśli polskie prawo ma tak wyglądać, to szczęść Boże, rodacy, ale ratuj się.
Zapraszam pana posła Witolda Tumanowicza. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ustawa jeszcze nie weszła w życie, a już kosztuje 7 milionów euro za to, że Polska za wolno wdraża unijne prawo narzucane z Brukseli. Taki rachunek właśnie przyszedł. Dziś mamy w harmonogramie informacji ministra obrony tutaj 4 i 4 implementacje unijne. Szanowni Państwo, czy w ogóle potrzebujemy polskiego rządu i całej tej otoczki tutaj, bo i tak wszystko, co jeśli chodzi o ustawodawstwo, przychodzi do nas z Brukseli. Natomiast co do tej ustawy, tej konkretnej, czy nie obawiacie się nadużyć? Czy nie skończy się na ośmielaniu zwykłych, pospolitych konfidentów? W jaki sposób ustawodawca zabezpieczy interesy obu stron? Jakie mechanizmy będą chronić przed fałszywymi oskarżeniami? Nie wylewajmy dziecka z kąpielą i nie twórzmy mody na donosicielstwo. Dziękuję.